Mówiliśmy już o Bogu Ojcu, skupialiśmy się na Jezusie Chrystusie, został nam Duch Święty z tych trzech osób Trójcy Świętej. Duch Święty, o którym święty Paweł nam mówi, że bez pomocy tego Ducha nie bylibyśmy w stanie nawet powiedzieć, że Jezus Chrystus jest Panem. Nie bylibyśmy w stanie wyznać naszej wiary. Kilka myśli o Duchu Świętym zatem dzisiaj. Co nam Kościół mówi o Duchu Świętym?
Przede wszystkim Kościół mówi o Duchu Świętym to, że jest On takim samym Bogiem i na równi jak Ojciec i Syn. Bo musimy sobie uświadomić, że w IV wieku istniał taki ruch nazywany pneumatomachami lub duchoburcami, spolszczona nazwa, którzy uważali, że Duch Święty jest jakimś stworzeniem, czasem nazywali go najwyższym z aniołów, ale że nie jest Bogiem w pełni tak jak Ojciec i Syn. Dlatego Sobór Konstantynopolitański pierwszy, rok 381 po narodzeniu Chrystusa, dodaje do wyznania wiary, do credo, właśnie to, co my dzisiaj też recytujemy: wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela.
Kiedy mówimy o Duchu Świętym, to tak jakby automatycznie nam przychodzą do głowy pewne skojarzenia. Na przykład, kiedy tego Ducha Świętego otrzymujemy, ktoś by powiedział od razu z automatu, że na bierzmowaniu. Tymczasem tak nie jest, nie?
No, otrzymujemy na bierzmowaniu, to prawda, ale nie jest to pierwszy moment, w którym można powiedzieć, stykamy się z Duchem Świętym.
Oczywiście.
Bo przypomnijmy sobie, jaka jest formuła Chrztu Świętego? Ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Duch Święty wtedy też jest nam dany.
I tak samo, kiedy patrzymy na historię zbawienia, to też widzimy, że ten Duch Święty to nie jest tak, że on się pojawił w momencie Pięćdziesiątnicy, czy dopiero wtedy, kiedy Jezus wchodził do Jordanu i on w postaci gołębicy wstąpił. Nie. Jako osoba Trójcy Świętej był obecny już na samym początku, już w momencie stwarzania świata.
I do dzisiaj Ducha Świętego możemy doświadczać właśnie przystępując do sakramentów, to w pierwszej kolejności wszystkich sakramentów, ale też Duch Święty objawia się we wspólnocie Kościoła w postaci charyzmatów, różnych uzdolnień, które ludzie otrzymują, które mają być na służbę całej wspólnoty Kościoła.
Wszystkich sakramentów. I nie chodzi tutaj tylko o charyzmaty takie nadzwyczajne, jakiś dar uzdrawiania i tak dalej. Chodzi o charyzmaty, które są pewnymi takimi darami, które mogą być przyjęte jako coś zwyczajnego, ale coś, co nam pomaga służyć w wspólnocie, jakieś na przykład zdolności konkretne. To, że ja tym, co dostałem od Ducha Świętego, potrafię służyć innym.
No i ważne jest też, jeśli się zastanawiamy, czy to jest charyzmat, czyli dar od Ducha Świętego, to ważne w rozeznaniu tego jest zadać sobie pytanie, czy ja, mając daną zdolność, umiejętność, jestem w tym wszystkim posłuszny Pismu Świętemu i tradycji, a przez to też i Kościołowi.
Jest taki dokument nawet, kto by chciał zerknąć. On się nazywa Juvenescit Ecclesia z 2016 roku.
Można skojarzyć z Juventusem.
Dokument, <laughs> tak, dokument Kongregacji Nauki Wiary. Nie ma go po polsku niestety, ale kto po angielsku na przykład rozumie, to sobie można tam zerknąć. Tam bardzo pięknie jest pokazana relacja między darami charyzmatycznymi a darami hierarchicznymi. Co to oznacza? To oznacza, że te charyzmaty, które otrzymujemy, nigdy nie stoją w sprzeczności, jeżeli są autentyczne, nigdy nie stoją w sprzeczności z hierarchią Kościoła, z nauczaniem Kościoła i tak dalej, i tak dalej. To nie są dwie rzeczy, które jakby no, są przeciwstawne sobie, ale to są dwie rzeczy, które się dopełniają.
Co jeszcze o Duchu Świętym? Myślę, że warto dotknąć tematu symboliki związanej z Duchem Świętym, którą myślę gdzieś tam znamy i wiemy, ale może warto ją właśnie zebrać. Pierwsze, co mi się kojarzy z Duchem Świętym, no to oczywiście Pięćdziesiątnica i ogień, języki ognia, które pojawiają się nad apostołami. No ale to jest tylko jeden z symboli.
Jest wiatr na przykład.
Tak.
Co jeszcze mówi się, że mówi się o namaszczeniu Ducha Świętego. O tym namaszczeniu już się mówiło w Starym Testamencie w kontekście królów, kapłanów, proroków. My mówimy, że otrzymujemy namaszczenie Ducha Świętego.
A to jest bardzo piękny symbol, bo znalazłem takie wytłumaczenie, że Chrystus jest namaszczony Duchem Świętym. Zresztą samo imię Chrystus oznacza namaszczony. To jest to samo, co Mesjasz po hebrajsku.
Pomazaniec. Tak.
To samo oznacza. Namaszczony Duchem Świętym, czyli jest z Nim bardzo, bardzo blisko, w ścisłej relacji. Tak jak oliwa jest blisko skóry i nie da się znaleźć tam przestrzeni pomiędzy. Myślę, że piękny obraz też pokazujący bóstwo Ducha Świętego.
Mhm. Poza tym, tak jakby reasumując to wszystko, co żeśmy powiedzieli, gdzie tego Ducha Świętego możemy spotkać dzisiaj? Katechizm nam to mówi bardzo konkretnie w numerze bodajże 668, to się pojawi.
Się wykuł na blachę, teraz myśli, że...
Tak. <laughs> No przygotowałem się. W każdym razie Duch Święty przede wszystkim jest obecny w Kościele, jest obecny w sakramentach, w nauczaniu Kościoła, w tradycji pisanej przez właśnie Wielkie T, w apostolstwie, właśnie w charyzmatach, chociaż to nie one są na początku, ale właśnie sakramenty, nauczanie Kościoła i tak dalej. Zachęcamy Was do tego, żeby sobie tam zerknąć i zagłębić się też w to, co Kościół mówi o Duchu Świętym.
<laughs> Dokładnie. Duch Święty, Pan i Ożywiciel, który mówił przez proroków i który ciągle do nas jeszcze przemawia.